Wszyscy znamy historię najczęściej matek, ale także różnych innych osób, które poświęcają wszystko dla wszystkich dookoła, które robią wszystko dla wszystkich dookoła, stawiając siebie na tym samym końcu. W pewien sposób jesteśmy do tego przyzwyczajeni, uznajemy to za normę, że pewne osoby po prostu poświęcają się dla innych. I to jest okej. Tak? Tak jesteśmy nauczeni. I te osoby też tak myślą, że one muszą poświęcać się dla wszystkich dookoła, zapomnieć o sobie, zapomnieć, przestać być samolubnym i tak dalej. Ale często też właśnie mamy przykłady tego, gdy taka osoba, poświęcając się dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku, jeżeli wytrzyma tak długo, w pewnym momencie dochodzi do momentu takiego załamania. Tak, wszystko się zawala. I często właśnie wtedy okazuje się, że ta osoba też potrzebuje tej opieki. Że teraz to my musimy opiekować się tą osobą. Jeszcze jest bardzo dobrze, jeżeli ktoś jest, kto się tą osobą zaopiekuje. Ile mamy przykładów tego, że w tym momencie nie ma nikogo. Ale już pomijając to, tak naprawdę chodzi mi o to, żebyśmy zrozumieli, że dbanie o siebie, dbanie o swoje potrzeby, opieka nad sobą, stawianie siebie jako priorytet jest, nie jest samolubstwem, jest naszą odpowiedzialnością. To jest twoja odpowiedzialność, żebyś zadbał najpierw o siebie. Dlaczego? Pomyśl, jeżeli byłbyś umierającym z głodu kucharzem, jak mógłbyś nakarmić innych? Jeżeli nie masz sam siły, energii, jak możesz pomagać innym? Co jeżeli... Potrzeba nam zrozumieć, że całe to dbanie o siebie pomaga nam wzrastać, pomaga nam się rozwijać, pomaga nam być w pełni po to, żeby móc pomóc innym, żeby móc mieć ten impact na życie innych. To jest właśnie takie zdrowe podejście do dbania o siebie. Bo tu nie chodzi o jakieś naprawdę egoistyczne podejście, że o, ja teraz dbam o siebie i nic więcej. Nie, tu chodzi o takie zdrowe podejście do tego zadbania o siebie. Po to, żeby zadbać o siebie najpierw, żebyśmy mogli pomagać innym, żebyśmy mogli mieć impact, wpływ na życie innych. Bo właśnie to trzeba nam zrozumieć, że Najlepiej zadaj sobie pytanie, co jeżeli całe to dbanie o siebie tak naprawdę daje ci szansę po to, żeby pomóc innym lepiej? Co jeżeli stawiając siebie na pierwszym miejscu, swoje szczęście, swoje zdrowie, swoją radość, swoje dobre samopoczucie, tak naprawdę zwiększasz swoje możliwości do tego, żeby mieć wpływ na życie innych, na twoje otoczenie w lepszy sposób. Więc praktycznie powiedz tak sobie najpierw. Czyli stawiaj siebie za priorytet. Zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o takie naładowanie się, o twoje szczęście, zdrowie, o twoje dobre samopoczucie, po to, żebyś mógł pomagać innym. Ustal takie bez, takie granice bez wyrzutów sumienia. Pamiętając, że każde tak powiedziane komuś innemu, komukolwiek, oznacza nie, najczęściej tobie lub czemuś innemu. Więc wybieraj świadomie i bądź świadomy tego, komu mówisz tak, a komu mówisz nie. Zmień w ogóle nazywanie tego opieki nad sobą jako serwis dla siebie. Taka usługa dla ciebie, ponieważ w tym momencie usługujesz sobie, optymalizując siebie, swoje zdrowie, swoje dobre samopoczucie po to, żebyś mógł lepiej pomagać innym. Jako zadanie domowe dzisiaj, naprawdę dzisiaj, teraz po skończeniu tego oglądania tego filmiku, zrób jeden mały akt uprzejmości dla siebie samego. Tylko jeden. Ale zrób go dzisiaj, zrób go teraz, zaraz po tym filmie. A potem to może być cokolwiek. Jeden mały akt uprzejmości i życzliwości dla siebie. A potem zastanów się, zadaj sobie pytanie, w jaki sposób się, jak się czujesz, w jaki sposób zwiększyła się twoja energia, twoja cierpliwość, twoja uprzejmość dla innych. Zobacz to. Ponieważ świat nie potrzebuje kolejnego wykończonego, wycieńczonego, wypompowanego ciebie czy innej osoby. Świat potrzebuje ludzi, którzy są w pełni aktywni, w pełni sił, w pełni świadomości, w pełni życia, by dzielić się tym życiem i tą radością z innymi. Spróbuj tego, wykonaj te ćwiczenie, daj znać w komentarzu, jak ci poszło. A ja z tego miejsca, jak zawsze, życzę ci wielu błogosławieństw.